Dzień dobry Państwu. Chcemy odnieść się do sprawy ważnej, a mianowicie do sposobu zadłużania Polski na rzecz Ukrainy. Bowiem zapadają kolejne decyzje, Polacy nie są o nich kompleksowo informowani, a naszym zdaniem te decyzje zapadają nie tylko w sprzeczności z polską racją stanu, ale także w sprzeczności z procedurami i z konstytucją. Więc przypomnijmy, w grudniu Rada Europejska podjęła decyzję o tym, żeby zaciągnąć na rynku finansowym zadłużenie po to, żeby finansować państwo ukraińskie. Jest to w ramach mechanizmu tak zwanej dobrowolnej, pogłębionej współpracy, czyli wchodzą w to te państwa, które chcą. Państwa Grupy Wyszehradzkiej, wszystkie państwa Grupy Wyszehradzkiej poza Polską zagwarantowały sobie wyłączenie z tego mechanizmu zadłużania i dotowania Ukrainy. My wówczas postawiliśmy wniosek, że Polska również powinna być z tego wyłączona. Między innymi dlatego, że podnosimy szczególnie wysokie koszty ochrony wschodniej granicy Unii Europejskiej, granicy z Białorusią i z Rosją. Z tego tytułu nasze wydatki na bezpieczeństwo w kontekście wschodu są już zupełnie ponadprzeciętne. Dodatkowo Polska podniosła w odniesieniu do swojego P K B już w tej chwili jedne z największych wydatków um, dla wsparcia Ukrainy oraz również Polska obsługuje od strony logistycznej wsparcie Ukrainy. Więc tych tytułów, dla których ponosimy dodatkowe wydatki związane z toczącą się wojną rosyjską na Ukrainie, jest już bardzo wiele. I bardzo proszę, żeby widzieć naszą argumentację we właściwej perspektywie. Uważamy, że musimy w sytuacji kryzysu finansów publicznych w Polsce po prostu nasze zobowiązania traktować w sposób odpowiedzialny. Niestety rząd, jak i również znaczna część opozycji popiera zadłużanie państwa polskiego i transferowanie pieniędzy na Ukrainę. Dodajmy, że są to w naszej ocenie raczej darowizny niż pożyczki. W mediach mówi się o pożyczkach, natomiast są to pożyczki z wielkim prawdopodobieństwem bezzwrotne, dlatego że spłacane one mają być zgodnie z założeniami, raczej fantastycznymi założeniami przyjętymi przez eurokratów i polityków większości państw Unii Europejskiej, w tym Polski. Spłacane one mają być z rzekomych reparacji, która jakoby Rosja będzie wypłacać po przegranej wojnie e, Ukrainie. E, po pierwsze, nie jestem pewien, czy pomiędzy państwem ukraińskim a Unią Europejską została zawarta umowa o przekazaniu reparacji dla Unii Europejskiej. Nie sądzę, żeby Ukraina była tym zainteresowana, jeżeli by rzeczywiście jakieś reparacje po wojnie dostała. Po drugie, oczywiście warto przypomnieć, że reparacje wypłacają państwa, które wojnę przegrały. Rosja jest daleko od przegrania wojny, mówiąc delikatnie, i mówię to niestety. Drugie źródło spłaty tych pożyczek to ma być jakoby środki z konfiskaty zamrożonych rosyjskich środków w Unii Europejskiej. Otóż w Unii Europejskiej nie ma i nawet nigdy blisko nie było zgody
I pamiętaj o subskrypcji kanału Polityka R P. No i do zobaczenia.